W zakresie inwestycji gospodarki przestrzennej, w zakresie inwestycji budowlanych trwa realizacja zadania pod nazwą Rozbudowa przedszkola numer cztery w Gostyninie. Obecnie roboty budowlane są na etapie wykonywania izolacji cieplnej dachu i ścian zewnętrznych, montażu pokrycia dachowego, montażu instalacji elektrycznych i sanitarnych oraz wykonywaniu tynków wewnętrznych. Trwają roboty związane z realizacją zadania pod nazwą Likwidacja barier architektonicznych w przedszkolu numer dwa z oddziałami integracyjnymi w Gostyninie poprzez przebudowę łazienki. Trwają roboty budowlane związane z realizacją inwestycji pod nazwą Zmiana sposobu użytkowania części usługowej budynku mieszkalno-usługowego w Gostyninie przy ulicy trzeciego Maja dwadzieścia na cele mieszkaniowe. Trwają roboty budowlane związane z realizacją inwestycji pod nazwą Zmiana sposobu użytkowania części usługowej budynku mieszkalno-usługowego w Gostyninie przy ulicy Floriańskiej pięć na cele mieszkaniowe. Wybudowano maszt flagowy na rynku miejskim. Wykonawca robót zgłosił gotowość do odbioru. Rozpoczęto czynności odbiorowe z udziałem Państwowej Straży Pożarnej i Państwowego Inspektora Sanitarnego. Zakończono roboty budowlane w ramach zadania pod nazwą Remont baszty i kaplicy, budynek numer jeden. Na Wzgórzu Zamkowym w Gostyninie jest to etat drugi. Wykonawca zgłosił zakończenie robót budowlanych związanych z renowacją jeziora zamkowego w Gostyninie wraz z budową regulowanych odpływów. Trwa opracowanie dokumentacji projektowo-kosztorysowej modernizacji Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Gostyninie w zakresie płyty głównej stadionu w celu dostosowania obiektu do wymogów Polskiego Związku Lekkoatletycznego. Trwa opracowanie dokumentacji projektowo-kosztorysowej dla budowy boiska do minigolfa przy ulicy Sportowej. W zakresie zamówień publicznych, w ramach postępowań prowadzonych zgodnie z przepisami ustawy Prawo zamówień publicznych, w przeprowadzonym po raz trzeci postępowaniu w trybie podstawowym bez negocjacji na modernizację Miejskiego Centrum Kultury w Gostyninie wpłynęły trzy oferty. Najkorzystniejszą ofertę złożyło P P H U Sokbud Spółka Cywilna Oktawian Grzeszczak, Krystian Nowicki z siedzibą w Sochaczewie i od razu dodam, że na początku grudnia planowana jest podpisanie, jest podpisanie umowy na modernizację Centrum Kultury. Kolejna rzecz. W postępowaniu w trybie przetargu nieograniczonego na odbiór i zagospodarowanie odpadów komunalnych z nieruchomości zamieszkałych z terenu gminy miasta Gostynina wpłynęły dwie oferty. Z uwagi na fakt, że cena najkorzystniejszej oferty przewyższyła kwotę, jaką zamawiający zamierzył przeznaczyć na sfinansowanie zamówienia, postępowanie unieważniono. W kolejnym przetargu wpłynęły dwie oferty. Najkorzystniejszą ofertę złożyło Przedsiębiorstwo Oczyszczania Miasta w Gostyninie Spółka z o o w Gostyninie.
W ramach postępowań poniżej stu trzydziestu tysięcy złotych netto prowadzonych z wyłączeniem przepisów ustawy Prawo zamówień publicznych, w zapytaniu ofertowym na zakup wyposażenia do stołówki szkolnej w Szkole Podstawowej numer trzy imienia Obrońców Westerplatte w Gostyninie w ramach rządowego programu Posiłek w szkole i w domu w części pierwszej wpłynęło dziesięć ofert. Podpisano umowę z firmą S A S spółka z o o spółka komandytowa z sie-, z siedzibą w Zielonej Górze. W części drugiej wpłynęło osiem ofert. Podpisano umowę z panem Grzegorzem Krawczykiem, prowadzącym działalność gospodarczą pod nazwą Format Gastro z siedzibą w Łodzi. W zapytaniu ofertowym na zapewnienie opieki bezdomnym zwierzętom domowym z terenu miasta Gostynina w latach dwa tysiące dwudziestym trzecim dwudziestym czwartym podpisano umowę z panią Angeliką Barczak, prowadzącą działalność gospodarczą pod nazwą Gabinet Weteryna-, Weteryna-, Weterynaryjny, lekarz weterynar, lekarz weterynarz Angelika Barczak, schronisko dla bezdomnych zwierząt Psia Ostoja z siedzibą w Pieczyskach. W zapytaniu ofertowym na modernizację i edukację w zakresie poprawy bezpieczeństwa nie, niechronionych uczestników ruchu drogowego w miejscowości Gostynin na ulicy Rynek na drodze gminnej numer sto czterdzieści sto dziewięćdziesiąt wpłynęła jedna oferta. Podpisano umowę z firmą P U P Euroasfalt Spółka z o o z siedzibą w Olsztynie. Wykonawca opracuje dokumentację projektową, a następnie wykona system inteligentnego przejścia dla pieszych wraz z oświetleniem L E D. Termin realizacji do dwudziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. W ramach współpracy z placówkami oświatowymi udzielono wsparcia podczas przygotowania postępowań prowadzonych zgodnie z przepisami ustawy Prawo zamówień publicznych na dostawę żywności dla Szkoły Podstawowej numer jeden, Szkoły Podstawowej numer trzy, Zespołu Szkolno-Przedszkolnego w Gostyninie oraz Przedszkola numer cztery. W zakresie gospodarki komunalnej, ochrony środowiska, rolnictwa i leśnictwa w dniu dwudziestego szóstego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku podpisano akt notarialny w sprawie zbycia nieruchomości oznaczonej, oznaczonej numerem ewidencyjnym pięć tysięcy pięćset czterdzieści cztery o powierzchni zero przecinek zero czterysta siedemdziesiąt trzy hektara położonej w Gostyninie przy ulicy Żeromskiego za wylicytowaną kwotę czterdzieści pięć tysięcy trzysta złotych plus obowiązujący podatek V A T. Podano do publicznej wiadomości ogłoszenie o pierwszym przetargu ustnym nieograniczonym na sprzedaż nieruchomości położonej w Gostyninie przy ulicy Kowalskiej, objętej granicami Tarnobrzeskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej Europark Wisłosan, a przypisanej do obszaru działania Specjalnej Strefy Ekonomicznej, cena wywoławcza milion sto pięćdziesiąt tysięcy złotych plus obowiązujący podatek V A T. Podano do publicznej wiadomości ogłoszenie o szóstym przetargu ustnym nieograniczonym na sprzedaż nieruchomości położonej w Gostyninie przy ulicy osiemnastego stycznia, cena wywoławcza czterysta pięćdziesiąt tysięcy złotych.
Na dzień dwudziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku ogłoszono pierwszy przetarg ustny nieograniczony na dzierżawę nieruchomości gruntowej niezabudowanej położonej w Gostyninie przy ulicy Krośniewickiej. Dotyczy działek siedemset siedemdziesiąt dwa, siedemset siedemdziesiąt trzy oraz siedemset siedemdziesiąt cztery łamane na trzy. Cenę wywoławczą miesięcznego czynszu dzierżawnego ustalono na kwotę sześćset złotych. Zawarto umowę dzierżawy na część działki gruntu o powierzchni dziesięć metrów kwadratowych oznaczonej numerem ewidencyjnym trzy tysiące pięćset dwa łamane na dwa, położonej w Gostyninie przy ulicy Legionów Polskich z przeznaczeniem pod ustawienie kiosku na okres trzech miesięcy. Ustalono miesięczny czynsz dzierżawny w wysokości dwieście trzydzieści trzy złote i siedemdziesiąt groszy brutto. Dokonano komisyjnego odbioru robót dotyczących zadania pod nazwą Konserwacja rzeki Skrwy Lewej na długości około jednego kilometra. W dniu piętnastego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku zorganizowano w sali konferencyjnej Urzędu Miasta uroczyste wręczenie nagród dla laureatów konkursu plastyczno-edukacyjnego w ramach realizacji projektu pod nazwą Gostynin Promotorem Zdrowego Powietrza edycja druga. Przedsięwzięcie skierowane było do dzieci z niepublicznych i publicznych przedszkoli z terenu miasta Gostynina. Zadaniem uczestników konkursu było wykonanie plakatu poświęconego ochronie powietrza. Zadanie to realizowane było przy udziale środków z budżetu samorządu województwa mazowieckiego w ramach programu Mazowsze dla Czystego Powietrza dwa tysiące dwudziestego drugiego. Do konkursu przystąpiła grupa pięćdziesięciu dwojga dzieci z siedmiu przedszkoli. dziewiętnaście dzieci zdobyło miejsca na podium, trzydzieści trzy dzieci otrzymało wyróżnienia. Rozpatrzono sześć zgłoszeń od osób prywatnych o wycięcie drzew na ich posesjach. Sprawy zakończono protokołem z inspekcji terenowej. Na wnioski właścicieli nieruchomości wydano trzy decyzje zezwalające na wycięcie drzew na terenie miasta Gostynina. Sprzedano drewno w ilości dwadzieścia cztery przecinek dwadzieścia cztery metry samowyrobu drzew suchych, przywróconych, przewróconych i połamanych przez wichury w lasach komunalnych na kwotę tysiąc dwieście dwanaście złotych. W zakresie dróg miejskich, w zakresie inwestycji drogowych trwają prace projektowe związane z opracowaniem dokumentacji projektowo-kosztorysowej dla inwestycji pod nazwą Przebudowa drogi gminnej ulicy Sosnowej w Gostyninie wraz ze zjazdami oraz budową kanalizacji deszczowej i oświetleniem ulicznym. Dokumentację opracuje firma Biuro Rozwoju i Realizacji Projektów Budowlanych Holbud Spółka z o o z Gostynina w związku z koniecznością przebudowy złącza kablowo-pomiarowego zlokalizowanego w pasie drogowym. Termin wykonania dokumentacji został wydłużony do dnia dwudziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Trwają prace związane z opracowaniem projektu technicznego wraz z budową oświetlenia ulicznego w ulicy Wyszyńskiego, Wy-, Wyspiańskiego, przepraszam. Ustawienie dwóch słupów stalowych oświetleniowych z dwoma oprawami L E D. Termin realizacji zadania do dnia piętnastego grudnia tego roku. Robotę wykonuje firma D H S Intelligent Systems Hubert Szynkielewski z Gostynina.
Podpisano umowę i rozpoczęto roboty budowlane związane z budową i modernizacją infrastruktury drogowej w Gostyninie. Zadanie obejmuje budowę ulicy Mikulskiego wraz ze zjazdami i skrzyżowaniem z ulicy Zazamcze o nawierzchni bitumicznej oraz budowę przyłączy kanalizacji deszczowej i remont ulicy Kopernika, Sięgaczy Kopernika Marcinkowskiego i wykonanie warstwy ścieralnej na ulicy Marcinkowskiego. Termin realizacji zadania do dnia trzydziestego pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Roboty wykonuje firma Bora z Płocka. Jeżeli chodzi o utrzymanie dróg publicznych i wewnętrznych, to między innymi przygotowano umowę na wynajem koparko-ładowarki wraz z operatorem na obsługę sezonu zimowego dwa tysiące dwudziestego drugiego dwudziestego trzeciego. Dokonano naprawy ubytków o nawierzch-, w nawierzchni bitumicznej dróg za pomocą masy mineralno-asfaltowej na ulicach trzeciego Maja, Dmowskiego, łączniki ulicy Polnej z ulicą, z ulicą Marcinkowskiego oraz ulicy Ostatniej. Dokonano wymiany uszkodzonych znaków pionowych na drogach gminnych, dla których zarządcą jest burmistrz miasta Gostynina. Dokonano uzupełnienia ubytków w nawierzchni gruntowej parkingu przy cmentarzu na ulicy Ostatniej. Dokonano wygrodzenia części pasa drogowego w ulicy Ostatniej celem usprawnienia przejazdu, e, organizacji ruchu drogowego w okresie Świąt, e, Wszystkich Świętych. Przeprowadzono przegląd i konserwację sprzętu pod kątem przygotowania do zimowego utrzymania dróg, wymiana łożysk, pasów klinowych, wykonanie nowej klapy tylnej, zakup i montaż lemieszy poliuretanowych do pługa, wymiana świateł obrysowych, odblokowanie hamulców, naprawa sprzęgła oraz, oraz częściowe czyszczenie i spawanie i malowanie piaskarek i samochodów. W zakresie spraw obywatelskich między innymi wpłynęło pięć wniosków z Komendy Powiatowej Policji w Gostyninie o przekazanie nagrań archiwalnych niezbędnych do prowadzonych postępowań. Na bieżąco prowadzona jest obserwacja terenu miasta Gostynina mająca na celu poprawę bezpieczeństwa mieszkańców. Przyjmowane są wnioski o preferencyjny zakup paliwa stałego dla gospodarstw domowych z terenu miasta Gostynina. Przyjęto na dzień dwudziestego drugiego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku trzysta siedemdziesiąt dziewięć wniosków, które są w obecnej chwili weryfikowane. Dziś tych wniosków jest już ponad czterysta. Od wczoraj trwa już yy, sprzedaż, ale też już yy, pierwsi mieszkańcy otrzymali węgiel. Na obiekcie MOSiR aktualnie przebywają już dzisiaj trzydzieści osiem osób, nie trzydzieści dziewięć. Chodzi oczywiście o uchodźców z Ukrainy. W zakresie pozyskiwania środków zewnętrznych Ministerstwo Sportu pozytywnie zaakceptowało złożony wniosek o dofinansowanie zadania pod nazwą Przebudowa boiska wielofunkcyjnego przy Szkole Podstawowej numer trzy oraz boiska wielofunkcyjnego i bieżni prostej przy zespole szkolno-przedszkolnym w Gostyninie w ramach programu rozwoju lokalnej infrastruktury sportowej Sportowa Polska.
Złożono wniosek o udzielenie wsparcia w ramach programu na lata dwa tysiące dwudziesty dwa dwadzieścia pięć Narodowy Program Rozwoju Czytelnictwa na doposażenie bibliotek szkolnych i przedszkolnych oraz zadania związane z promocją czytelnictwa dla szkoły podstawowej numer trzy, yy, numer jeden, dla szkoły podstawowej numer trzy, przedszkola numer cztery oraz przedszkola numer dwa w Gostyninie. Całkowity koszt realiza-, realizacji zadania to dwadzieścia siedem tysięcy złotych. Łączna wnioskowana kwota dofinansowania dwadzieścia jeden tysięcy sześćset. Program ma na celu wsparcie w obszarze rozwijania zainteresowań dzieci i młodzieży poprzez promowanie i wspieranie rozwoju czytelnictwa wśród dzieci i młodzieży. W ramach zadania pod nazwą Remont części tynków zewnętrznych oraz wykonanie hydroizolacji tarasu, kaplica i baszta zamkowa w Gostyninie, Mazowiecki Wojewódzki Konserwator Zabytków w Gostyninie zaakceptował zmianę zakresu rzeczowego zadania oraz zwiększenie całkowitej kwoty inwestycji. W ramach programu grantowego Cyfrowa Gmina opracowano diagnozę cyberbezpieczeństwa, system zarządzania bezpieczeństwa informacji oraz przeszkolono pracowników Urzędu Miasta w zakresie cyberbezpieczeństwa. Zgodnie z umową o powierzenie grantu diagnoza cyberbezpieczeństwa została przekazana do Państwowego Instytutu Badawczego, Naukowej i Akademickiej Sieci Komputerowej. Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Warszawie zaakceptował rozliczenie końcowe dotacji dla zadania pod nazwą Usunięcie i unieszkodliwienie wyrobów zawierających azbest na terenie miasta Gostynina w lata, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. W ramach realizacji zadania pod nazwą Gostynin Promotorem Zdrowego Powietrza, edycja druga, złożono sprawozdanie końcowe do Urzędu Marszałkowskiego Województwa Mazowieckiego. Podpisano aneks do umowy na realizację projektu pod Biało-Czerwoną, wydłużający okres realizacji zadania do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Do Mazowieckiego Urzędu Wojewódzkiego złożono wyjaśnienia do wniosku o dofinansowanie w ramach zadania pod nazwą Przebudowa drogi gminnej numer sto czterdzieści na sto czterdzieści sto siedemdziesiąt cztery W wraz ze skrzyżowaniem z, z ulicą Płocką oraz wykonaniem kanalizacji deszczowej, oświetlenia zjazdów, kanału technologicznego oraz niezbędnej infrastruktury. We współpracy z Wydziałem Gospodarki Komunalnej, Ochrony Środowiska, Rolnictwa i Leśnictwa przygotowano i złożono deklarację przystąpienia do udziału w projekcie niekonkurencyjnym pod nazwą Wsparcie mazowieckich gmin w realizacji programu ochrony powietrza dla stref w województwie mazowieckim, polegającym na zatrudnieniu ekodoradcy w Urzędzie Miasta Gostynina. Urząd Marszałkowski Województwa Mazowieckiego zaakceptował sprawozdanie końcowe z realizacji zadania pod nazwą Montaż lamp solarnych oraz opraw oświetleniowych y, o, oraz opraw oświetlenia ulicznego typu L E D na terenie miasta Gostynina, zrealizowanego w ramach Mazowieckiego Instrumentu Wsparcia Adaptacji do Zmian Klimatu Mazowsze dla Klimatu dwa tysiące dwudziestego dwa oraz sprawozdanie z realizacji zada-, zadania pod nazwą Remont ogrodzenia na terenie Rodzinnego Ogrodu Działkowego Bratoszewo, zrealizowanego w ramach programu Mazowsze dla działkowców. Do szkoły podstawowej numer trzy sukcesywnie dostarczane jest doposażenie do stołówki szkolnej zakupione w ramach przyznanego dofinansowania z wieloletniego rządowego programu Posiłek w szkole i w domu. Ponadto Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Warszawie zaakceptował wniosek złożony przez miasto Gostynin o wypłatę środków za przyjęte wnioski o dofinansowanie oraz wydane przez Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej zaświadczenia o dochodach za pierwszy kwartał dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w ramach prowadzonego przez pracowników Wydziału Pozyskiwania Środków Zewnętrznych Punktu Konsultacyjno-Informacyjnego programu priorytetowego Czyste Powietrze. Przyjęto osiem wniosków o dofinansowanie oraz cztery wnioski o płatność w ramach programu priorytetowego Czyste Powietrze. Dokonano bieżącej analizy aktualnego harmonogramu naboru wniosków o dofinansowanie zarówno ze środków unijnych, jak również programów krajowych. W zakresie finansów wystawiono dwadzieścia upomnień, dziewiętnaście tytułów wykonawczych do Urzędu Skarbowego z tytułu niezapłaconych podatków i opłat lokalnych, dwadzieścia dwa upomnienia z tytułu niezapłaconej opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi, osiem wezwań do zapłaty z tytułu dzierżawy działki oraz wieczystego użytkowania działki, dwa tytuły wykonawcze do Urzędu Skarbowego z tytułu niezapłaconego podatku od środków transportowych, pięćdziesiąt pięć faktur za najem lokali użytkowych, dzierżawę działki, sprzedaż mienia komunalnego za miesiąc listopad dwa tysiące dwudziestego drugiego oraz J P K V siedem za miesiąc październik dwa tysiące dwudziesty drugi rok. W analizowanym okresie przyjęto i zaksięgowano dwa tysiące sześćset trzydzieści dziewięć wpłat z tytułu podatków i opłat lokalnych, wysłano piętnaście pism do Urzędu Skarbowego w sprawach dotyczących egzekucji podatków i opłat, dokonano trzech wpisów na hipotekę przymusową celem zabezpieczenia należności z tytułu podatku od nieruchomości. W zakresie promocji miasta i ochrony zdrowia między innymi reklamowano imprezy sportowe prowadzone przez Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji oraz wydarzenia kulturalne organizowane przez Miejskie Centrum Kultury, Miejską Bibliotekę Publiczną imienia Jakuba z Gostynina w Gostyninie, a także działania prowadzone przez jednostki organizacyjne i spółki, między innymi projekt Mała Książka Wielki Człowiek, turniej jednego wiersza, Gostyniński Bieg Niepodległości, zawody pływackie o Puchar Burmistrza, debata z udziałem seniorów, Mistrzostwa Powiatu Gostynińskiego drużyn pożarniczych w piłce nożnej. Przekazywano informacje do, dotyczące składania wniosków na preferencyjny zakup paliwa stałego. Trwają przygotowania do otwarcia wystawy malarskiej młodzieży, która wzięła udział w warsztatach zorganizowanych przez Związek Artystów w Langenfeld. Wystawa odbędzie się w dniu trzynastego grudnia w Miejskim Centrum Kultury. Zorganizowano uroczystość patriotyczną z okazji sto czwartej rocznicy odzyskania niepodległości przez Polskę. Przy współpracy z gminą Gostynin i Nadleśnictwem Gostynin zorganizowano ognisko patriotyczne w Gaśnym wraz z poczęstunkiem.
Dokonano ośmiu nowych wpisów do ewidencji działalności gospodarczej, trzydzieści pięć zmian treści wpisów, jeden wpis o wznowieniu działalności, dwanaście wpisów o zawieszeniu działalności i dwa i dwóch wpisów o jej zakończeniu. W analizowanym okresie wydano zarządzenia między innymi w sprawie powołania komisji stypendialnej w celu zaopiniowania wniosków o przyznanie stypendiów miasta Gostynina dla najzdolniejszych uczniów, zarządzenie w sprawie zmiany planu finansowego z udziału z wydzielonego rachunku przeznaczonego do gromadzenia i wydatkowania środków z Funduszu Pomocy, zarządzenie w sprawie zmiany planu finansowego dla wydzielonego rachunku przeznaczonego dla gromadzenia i wydatkowania środków z Funduszu Przeciwdziałania COVID dziewiętnaście, zarządzenie w sprawie wyznaczenia Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Gostyninie do realizacji programu Opieka Wytchnieniowa edycja dwa tysiące dwudziesty trzeci oraz, upowrze-, oraz upoważnienia kierownika Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Gostyninie do podejmowania czynności z zakresu realizacji programu Opieka Wytchnieniowa edycja dwa tysiące dwudziesty trzeci. Zarządzenie w sprawie wyznaczenia Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Gostyninie do realizacji programu Asystent Osoby Niepełnosprawnej oraz upoważnienia kierownika Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Gostyninie do podejmowania czynności z zakresu realizacji programu Asystent Osoby Niepełnosprawnej edycja dwa tysiące dwudziesty trzeci i zarządzenia, dwa zarządzenia w sprawie przeznaczenia do sprzedaży lokalu mieszkalnego na rzecz najemcy. Działalność spółek miejskich, Miejskie Przedsiębiorstwo Komunalne w Gostyninie Spółka z o o. Trwa rozpatrywanie wniosku o pożyczkę z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Warszawie na realizację zadania pod nazwą Przebudowa, rozbud-, Przebudowa i rozbudowa oczyszczalni ścieków w Gostyninie. Spółka poszukuje dodatkowych źródeł finansowania, inwestycji i, i, i optymalizacji kosztów. Dodam, że jest to pożyczka w wysokości już sześćdziesięciu czterech milionów złotych. O taką pożyczkę przedsiębiorstwo się stara. W dniu trzydziestego pierwszego października tego roku wpłynęły trzy oferty na realizację zadania pod nazwą Przebudowa i rozbudowa oczyszczalni ścieków w Gostyninie w formule zaprojektuj i wybuduj, i wybuduj w przedziale cenowym od osiemdziesięciu czterech milionów dwustu siedemdziesięciu pięciu tysięcy pięćset dwadzieścia sześć złotych trzydzieści jeden groszy do dziewięćdziesięciu czterech milionów dwustu osiemnastu tysięcy złotych brutto. Obecnie spółka jest na etapie oceny złożonych ofert. Ponadto trwają prace modernizacyjne na stacji uzdatniania wody Ziejkowa w Gostyninie realizowane przez Topwater Sławomir Topolewski. Zakończono prace związane z wymianą do zestawu ciśnieniowego na stacji uzdatniania wody Ziejkowa. Trwa remont na stacji uzdatniania wody Kolonia przez firmę Delfin Dulny Spółka Jawna.
Trwa realizacja umowy przez firmę Grundfos Pompy Spółka z o o na dostawę i montaż zestawu, zestawu hydroforowego oraz szafy zasilająco-sterowniczej w stacji uzdatniania wody przy ulicy Kolonia w Gostyninie. Zlecono wykonanie dokumentacji technicznej projektowo-kosztorysowej dla zadania pod nazwą Budowa odcinka sieci wodociągowej i kanalizacyjnej w ulicy Kolejowej w Gostyninie. Zlecono wykonanie dokumentacji technicznych projektowo-kosztorysowych dla zadań pod nazwą Budowa odcinka sieci wodociągowej w ulicy Mazowieckiej w Gostyninie oraz budowa odcinka sieci wodociągowej w ulicy Glinianej w Gostyninie. Na bieżąco prowadzone były wymiany wodomierzy na nowoczesne zestawy radiowe na terenie miasta Gostynina. W laboratorium zakładowym na bieżąco prowadzone są analizy wody i ścieków dla potrzeb technologicznych przedsiębiorstwa oraz dla podmiotów zewnętrznych. Na bieżąco prowadzone są prace związane z usuwaniem awarii na terenie miasta Gostynina. Jeżeli chodzi o Miejskie Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej w Gostyninie spółka z o o, zakończone zostały, zakończone zostało przyjmowanie wniosków dostaw ciepła na cele grzewcze do obiektów zgodnie z wnioskami odbiorców. Bieżąco jest eksploatowana sieć i węzły cieplne, w ciepłowni produkcja energii cieplnej, obsługa urządzeń technologicznych znajdujących się w ciepłowni. Miejskie Centrum Handlowe Stara Betoniarnia w Gostyninie. Kontynuowane są przeglądy techniczne obiektów, w tym pięcioletni przegląd instalacji elektrycznej wraz z pomiarami. Wykonywane pomiary wymagały współpracy ze strony korzystających z lokali najemców. Dotychczasowe prace nie wykazały większych nieprawidłowości. Obecnie na sto trzynaście wszystkich lokali w dwóch budynkach wynajętych jest sto siedem, co stanowi procentowe obłożenie dwóch obiektów na poziomie dziewięćdziesiąt cztery przecinek sześćdziesiąt dziewięć procent. W galerii handlowo-usługowej na pięćdziesiąt sześć lokali objętych umową jest pięćdziesiąt sześć, co stanowi sto procent możliwości wynajęcia lokalu, yy, wynajęcia obiektu. W hali targowej przy obłożeniu procentowym osiemdziesiąt dziewięć przecinek czterdzieści siedem setnych procent posiada wynajęte pięćdziesiąt jeden na pięćdziesiąt siedem lokali. Hala, hala targowa posiada wynajęte pięćdziesiąt jeden na pięćdziesiąt siedem lokali. W przypadku wiaty cała powierzchnia jest objęta umowami najmu, na dwadzieścia miejsc wszystkie są wynajęte. Miejskie, Miejskie Towarzystwo Budownictwa Społecznego w Gostyninie, spółka z o o, czynności zapewniające bezpieczeństwo mieszkańcom. Na bieżąco modernizowana jest instalacja oświetleniowa części wspólnych budynków, chodników, dróg osiedlowych i parkingów. Prowadzone są ustalenia z firmą zewnętrzną na wykonanie projektu stałej organizacji ruchu drogowego na terenie parkingu wzdłuż budynku mieszkalnego przy Wyszyńskiego trzynaście w Gostyninie. Wykonano projekt zmian w stałej organizacji ruchu oznakowania strefy zamieszkania osiedla w Gorzewie, ulica Kruk jeden, w związku z wprowadzeniem drugiego stanowiska postojowego dla osoby niepełnosprawnej.
W gospodarce odpadami komunalnymi bieżąco monitorowany jest stan ilości pojemników oraz realizacja przez mieszkańców czynności w zakresie segregacji odpadów i terminowy wywóz nieczystości z posesji. Czynności realizowane podczas trwania sezonu jesiennego utrzymywano należyty stan techniczny i stan czystości chodników i dróg osiedlowych, usuwano zanieczyszczenia z terenów zielonych, grabienie i wywóz liści. Na bieżąco wykonywane jest cięcie pielęgnacyjne żywopłotów i krzewów. Jeżeli chodzi o sezon grzewczy dwa tysiące dwudziesty drugi dwudziesty trzeci, M T B S w Gostyninie na bieżąco monitoruje instalacje C O własnych zasobów oraz obiektów administrowanych. Prace polegają między innymi na uzupełnianiu wody w instalacji centralnego ogrzewania w budynkach, regulacji zaworów i automatyki w węzłach cieplnych, usuwanie przecieków na instalacji C O, wymiany zaworów grzejnikowych i grzejników, odpowietrzanie pionów centralnego ogrzewania. Zgodnie z uchwałą wspólnot mieszkaniowych przy ulicy Kruk jeden, Kruk dwa w Gorzewie prowadzona jest przez podmiot zewnętrzny wymiana zaworów C O na głowice termostatyczne przy grzejnikach. Niniejsze prace mają na celu przygotowanie instalacji centralnego ogrzewania do montażu podzielników kosztów ogrzewania. W związku z wystąpieniem awarii pompy centralnego ogrzewania w węźle cieplnym budynku przy ulicy Spółdzielczej dziewięć w Gostyninie zaszła konieczność podjęcia uchwały przez wspólnotę mieszkaniową na zakup i montaż nowej pompy z finansowaniem realizacji zadania ze środków funduszu remontowego. M T B S na bieżąco wydaje oświadczenia mieszkańcom ubiegającym się o złożenie wniosków do Gminy Miasta Gostynina i Gminy Gostynin o wypłatę dodatku rekompensującego zakup źródeł ogrzewania. Ponadto w okresie sprawozdawczym realizowano poniższe czynności. M T B S rozpoczął trzecie postępowanie o zamówienie w trybie podstawowym przetarg na platformie e-zamówienia elektroniczne zamówienia publiczne na wyłonienie generalnego wykonawcy na budowę budynku wielorodzinnego przy ulicy Kutnowskiej Broniewskiego w Gostyninie. Otwarcie ofert wyznaczono na trzydziestego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Zebrano oferty na prace remontowe balkonów budynków przy ulicy Wierzewickiej siedemnaście E i siedemnaście D. Przygotowano do, za-, do zatwierdzenia projekt uchwały dla wspólnoty mieszkaniowej przy ulicy Wierzewickiej siedemnaście E. Trwają przeglądy budowlane budynków oraz przeglądy przewodów kominowych. Wykonano remont kanalizacji sanitarnej zewnętrznej doziemnej na działce o numerze ewidencyjnym tysiąc dziewięćset dwanaście na pięć oraz tysiąc dziewięćset dwanaście na jeden przy ulicy Wierzewickiej czternaście A w Gostyninie dla budynków Wierzewicka czternaście, czternaście A, czternaście B i czternaście C. Wy-, wyburzono garaże przy ulicy Wojska Polskiego dziesięć w Gostyninie. Trwają przeglądy instalacji elektrycznej w lokalach. Przeglądy realizowane są przez podmiot zewnętrzny posiadający uprawnienia w wyżej wymienionym zakresie. I jeszcze M T B S działając na zlecenie wspólnot mieszkaniowych przy Wyszyńskiego jedenaście i trzynaście.
Wyszyńskiego jedenaście i Wyszyńskiego trzynaście w Gostyninie prowadzi czynności mające na celu ocenę możliwości udrożnienia kanalizacji deszczowej na działkach wspólnot mieszkaniowych. Wspólnota mieszkaniowa przy Wyszyńskiego jedenaście zleciła firmie zewnętrznej inspekcję i udrożnienie kanalizacji deszczowej na działce wspólnoty. Jeżeli chodzi o Agencję Rozwoju i Promocji Zamek w Gostyninie spółka z o o, spółka prowadzi bieżącą działalność, realizuje usługi żywienia dla pacjentów szpitala Arion Med w Gorzewie, punktów opieki nad dziećmi do lat trzech, usługę cateringu dietetycznego, wynajem pokoi oraz organizację przyjęć okolicznościowych. Przystąpiono do przetargu ogłoszonego przez M O P S w Gostyninie na realizację usługi cateringu w miejskich punktach opieki nad dziećmi do lat trzech. Oferta Agencji Rozwoju i Promocji Zamek została wybrana i od stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku spółka będzie kontynuowała dostawę posiłków do punktów. Ogłoszono zapytane, ogłoszono zapytanie ofertowe na przygotowanie posiłków dla Miejskiego Klubu Dziecięcego Uśmiech Malucha w Gostyninie. Spółka oferowała swoje usługi, jednak zamawiający wyłonił innego oferenta. Spółka oferuje nową usługę sprzedaż posiłków obiadowych na wynos. W dniu szesnastego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku odbyła się kontrola sanitarna kuchni. Kontrolę przeprowadziła spółka Arion Med na mocy obowiązującej umowy. Wynik kontroli był pozytywny. I na sam koniec Miejskie Oś-, yy, Przedsiębiorstwo Oczyszczania Miasta w Gostyninie. Przypomnę, że P O M świadczy usługi w zakresie odbioru i transportu odpadów komunalnych z nieruchomości zamieszkałych z terenu gminy miasta Gostynina jako podwykonawca firmy Prezero, Płocka Gospodarka Komunalna oraz obsługuje punkt selektywnej zbiórki odpadów komunalnych. Dodatkowo spółka odbiera nieczystości stałe od podmiotów gospodarczych z terenu gminy miasta Gostynina i gminy Gostynin. W sprawozdaniu macie Państwo podane ilości, jakie zostały odebrane, więc już tego nie będę czytał. Dodam, że w analizowanym okresie zostało zawartych dwadzieścia osiem umów na odbiór odpadów stałych. Dziękuję bardzo.